A. Tajfun, wyrzucam rzeczy z bani na bruk i poprawiam nastrój, który nam psuł zastój. Ta, nie sprzedam duszy diabłu, bo nie ma tylu baksów. Podzielę siano na pół, bo zapierdalamy za stół z Tomkiem. I w końcu to pierdolnie, a nie że topię forsę. Coś w końcu wyciągnę i to już nie będzie wnioskiem. Popatrz, ile wniosłem i zostawiłem serca. Nie mówisz o nas dobrze, to lepiej mówić przestań. A tutaj gdzie mieszkam, to nie da się nas nie znać. I choć nas pomijali, to byliśmy w tylu miejscach. Mówiąc o konkretach, grałem w ulubionym klubie, a jak jeszcze piłem wódę, idol mi polewał wódę. Ruszyliśmy dupę i robimy rzeczy grube, które wyniosą nas w górę i to pewne jak podatki. Za sobą to murem, zawsze z daleka od kurew, które nie wierzyły w nasz styl, ta. Tajfun, a jak się czasem palił nam grunt, odpalaliśmy cygara, z niego gramy taktu. Ta, zarzuty nie taktu, to se powsadzajcie w dupy. Jestem z rapu, ale mam luz nawet kiedy garnitury daję. Rap to nie do radia, rzucam prosto nim do ludzi. Ty tam to nie do rajda, nie dorabiaj sobie wczuty. Jeśli nie ogarniasz, co do Majka na nas mówisz, to se lepiej utnij kabel, zanim nasz rap cię zagłuszy. Daję rap pod swoje bity albo najlepszych z podziemia. Ty na swoje płyty nawet nie masz pozwolenia. My zawsze jesteśmy przy tym, co najbardziej nas podkręca. Każdy mały przytyk mnie napędza. Konsekwencja, przecież bym nie mógł przez was przestać grać. Choć zdarzyło mi się nieraz niezły przespać czas, ale wyszło to na dobre, bo mam teraz vibe. Nigdy wcześniej, nigdy potem nie miał nikt jak ja. Wow, jara się pół miasta, bujał łbem łysy od fify, a przez parę wrzut na hype'a się zmieniły perspektywy. Nagle też się jara twoja banda, nie na niby, kurwa. Macie swoje gusta, czy wam mówią, co jest gicik? Mam wady i zalety jak Misty, jak Nexi Underdog, jak bija potwór, gdy zły, zły. Jak Addison marzyciel niewinny, jak Bała Drill, że wróci do wszystkich. Karma, tajfun, to miasto śpi, lecz blisko brzasku. A gdy zamykają oczy, zawsze widzą nas dwóch. Zawsze widzą panaceum jak ognisko problemów. I nie kminią nadal czemu chcą nas gasić brakiem tlenu, ale nas się nie da zgasić. To za daleko zaszło, trzeba było, gdy przed laty byliśmy tylko zapałką. Quo vadis, gdy my palimy miasto. Chodź z nami, bo idziemy na kraj stąd. Tylu ziomali mam tu, choć miasto małe to rośnie. Kwestia czasu, chłopaku, kiedy na Polskę pierdolnie tajfun.